Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Ansu Fatiego w EA FC 25. Przed nami prawda kolejny odcinek i dzisiaj będziemy kontynuowali oczywiście Euro, ale też dzisiaj mamy tą decyzję. Jak wiemy, robiłem ankietę już jakiś czas temu i tam było w ankiecie oczywiście trzy opcje. Albo zostanie w Walencji, albo przejście do Chelsea, albo powrót do Barcelony. I tak się spodziewałem, opcja zostania w Walencji miałaby najniższe, może powiedzieć, poparcie. I właśnie od początku widziałem, że tam była walka pomiędzy odejście do Chelsea, a powrót do Barcelony. I ostatecznie decyzja, można powiedzieć, aby zapadła. Tam na ten moment, w którym to patrzyłem, to było ponad 50, nieco ponad 50% głosów, że zespół, którego przechodzimy, to jest Barcelona. A więc wracamy do Barcelony, Ansu Fati wraca. Myślę, że to jest po części fajne, nawet bym powiedział, bo sam o tym personalnie myślałem, nie ukrywam. Ale ostatecznie właśnie robiłem ankietę i sam właśnie myślałem o tym personalnie, tak mówię właśnie, że potencjalnie może wrócić kiedyś do Barcelony. Myślę, że to byłoby na pewno spoko. I dlatego właśnie teraz będziemy mieli szansę tutaj ponownie grać jako zawodnik Barcelony. Więc zostałem w Hiszpanii, ale tam mówię, wracamy tutaj do Barcelony. Mieliśmy taki bardzo króciutki epizod na Indiach, tam w Indiach znaczy bardziej, i potem te dwa sezony Walencji, które się tak jakby po części odbudowaliśmy na dobre i pokazaliśmy, że ponownie możemy grać na wysokim poziomie. Może nie ponownie, bo no to, co robiliśmy w Walencji, tego Ansu Fati nigdy nie robił w życiu jakby swoim, może powiedzieć, Barcelona. Miał dobry start kariery, oczywiście, i zapowiadał się naprawdę dobrze, ale no taki poziom to nie było, nigdy nie było takiego poziomu. Nasz trener reprezentacji nas tutaj wita, pomimo że przechodzimy do Barcelony, to jest dość ciekawe. Czy będziemy pozować z koszulką reprezentacji Hiszpanii? Tutaj niby właśnie, no nie wiem, <laughs> jak to będzie wyglądało. Okej, jednak mamy numer, no, mamy jednak mamy numer i koszulkę ogólnie Barcelony oczywiście. Więc dobra, to fajnie na pewno, ale właśnie z naszym selekcjonerem pozujemy, to na pewno jest ciekawe. No ale okej, oficjalnie ten powrót się udał. I nie wiem, jaki w sumie numer teraz będziemy grali, bo dziesiątka, chyba że dziesiątka jest wolna, bo na przykład Lamine Yamal chyba ma 19, więc jakbyśmy mieli dziesiątkę ponownie odzyskać, to byłoby naprawdę miło. Może to zrobimy właśnie, zobaczymy. Na razie jednak skupiamy się na Euro oczywiście i mamy teraz kolejny mecz. Mamy ćwierćfinał z Rumunią, a potem potencjalny półfinał. No nie ma co ukrywać. Rumunia jako rywal, no to na ćwierćfinał to jest naprawdę dobry rywal, jakby w sensie takim, że mogliśmy znacznie, znacznie gorzej trafić, więc myślę, że mogę powiedzieć spokojnie, że trzeba być zadowolonym z tego właśnie, co mamy. Zobaczymy potencjał. Jeśli byśmy dali radę awansować, to może i nawet bym dzisiaj, o nie, w sumie może nie, może jednak nie. I myślę, że jeśli byśmy awansowali, to jednak pewnie bym ten finał zagrał w następnym odcinku dopiero. Tak mi się wydaje, że tak byłoby lepiej, że jak podzieliłbym sobie to transfer do Barcelony na jeden odcinek, a Finał Euro potencjalny, bo nie wiadomo, czy będziemy, potencjalnie to byłoby na inny. Więc teraz możemy powiedzieć, że gramy nie tylko z naszymi kolegami z reprezentacji, ale też z naszymi kolegami z drużyny, zakładam, jeśli dalej tam są. A mowa to oczywiście o Yamalu, Pedrim, Gavim i Cubarsim. Tak mówię, jeśli dalej tam grają, bo nie mam pojęcia, może tam grają, może tam nie grają. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak tam właśnie będziemy mogli zagrać. Ale tak mówię, na razie jednak skupiam się na Euro, czyli właśnie na meczu z Rumunią i zobaczymy, czy dam radę awansować do półfinału tegorocznego Euro. Wydaje mi się, że tam mówiłem, no tą dziesiątkę chyba komuś zabiorę, jeśli ktoś ma w Barcelonie, bo jak to nie jest nikt taki, kto tam długo gra, mega kluczowy, no to myślę, że zabiorę tą dziesiątkę. Fajnie, bo myślę, że tą dziesiątkę, którą Ansu Fati dostał, no bo jednak to, no wiemy, jak duży numer jest to oczywiście w Barcelonie, wiemy, że największa legenda Barcelony, Leo Messi gra oczywiście z tym numerem, dlatego i to Ansu Fati był tym, który tą dziesiątkę dostał, więc no to była niesamowita, aby niesamowity honor musiał być, niesamowite aby osiągnięcie musiało być, aby i jakby no ta decyzja musiała to być niesamowita duma, prawda, żeby dostać tą dziesiątkę po Messi, dlatego fajnie byłoby ją odzyskać i jakby kontynuować, może powiedzieć, jakby historię czy tam legendę tego numeru w Barcelonie. To jest szansa dla nas, dla Lamine Yamal, dobre podanie, Ansu Fati biegnie. Aj, nie udało się. Myślałem, że timing będzie dobry, jednak się nie udało, ale przynajmniej będzie rożne. Rodri wrzuca piłkę. Tutaj jesteśmy z tyłu. Aj, tutaj wpadliśmy w siebie troszkę z tym zawodnikiem, ale okej, jeszcze akcja trwa cały czas, to jest najważniejsze. Strzał przyblokowany. I teraz już jest po akcji. Jak wiemy, jak na razie to euro jakby jest dla nas fenomenalne. Mamy chyba 8 bramek po fazie grupowej, więc zobaczymy, jak będziemy kontynuowali nasze granie w fazie pucharowej. Strzał pierwszy w tym meczu nasz, to był chyba. I dobra naprawdę próba, ale bramkarz Rumunii broni. Wrzutka, nie będzie gola. Jeszcze piłka wybita. Dobre podanie do Carrerasa. Carreras, strzał i gola nie ma. Już zapomniałem, kto u nas gra na napadzie. Ale zapomniałem to właśnie kompletnie. Ale mniejsze już to teraz straciłem piłkę. Właśnie zapomniałem, kto grał u nas. Bo mam wrażenie, że przedtem Samu grał jako napastnik, ale teraz nie kojarzę właśnie. Nie patrzyłem tak dokładnie na ten skład, jakby na tych zawodników, właśnie na tego zawodnika w ataku tam. Patrzyłem tam bardziej właśnie na przykład na zawodników Barcelony, naszych potencjałów właśnie kolegów zespołu między innymi. Też obronę widziałem w miarę.
To jest dobre podanie i to nie jest gol. Co ten bramkarz Rumunii odwala? Kim on w ogóle jest? Nie patrzę nad kim, jakby kto tam broni w Rumunii. To cokolwiek, jakby ktokolwiek to jest, to gra naprawdę bardzo dobrze. Kolejny strzał i teraz ledwo, ledwo nad bramką. Sawa, nie kojarzę, w ogóle nie kojarzę Sawa. Czy to jest jakiś stworzony zawodnik? Wątpię, bo wygląda na troszkę już wiekowego bramkarza, więc wątpię, że to jest stworzony. Pedri, Yamal. To może będzie gol? Nie, nie było, nie było. Przez chwilę zobaczyłem tą siatkę, ale jednak nie, niestety nie ma tego gola. Czy to nie jest czasem Oyarzabal, który grał u nas w napadzie? Bardzo możliwe. Ten strzał naprawdę nie było daleko, ale jednak gola dalej nie ma. Pół godziny gry z nami. Na pewno optymizm jest taki, że mam nadzieję, że mogę powiedzieć, że no prędzej czy później to strzelimy. Tak ten mecz jakby się zapowiada, a z drugiej strony no negatyw może powiedzieć taki, że tego gola jednak jeszcze nie mamy. A pomimo, że chcę powiedzieć, że na pewno będziemy mieli za chwilę, patrząc jak gramy, to no nie mogę tego być w 100% pewny. Troszkę czekam długo na podanie od Yamala, aż mam wrażenie, że mogę powiedzieć, że za długo czekam na to podanie. Teraz może? I <laughs> kolejny strzał obok bramki. Nie mogę się wstrzelić jakkolwiek, no nie możemy. I to nie tylko ja w sumie też, Oyarzabal próbował. Nie możemy jakoś tego właśnie strzelić. Może w taki sposób właśnie Rumunia w ogóle awansowała przez swoją świetną defensywę jakąś, przez swojego świetnego bramkarza. I ponownie ruszamy Yamal. Oj, to podanie nie było dobre. Zamysł był dobry, ale podanie do Pedriego po prostu nie było dobre, niestety. Teraz Man atakuje. Piłka przejęta. Rodri. Jeszcze jedna akcja w tej pierwszej połowie nas czeka pewnie. Oyarzabal. Schodzimy to jeszcze. A zabrakło tego podania do nas niestety. Carreras. Jesteśmy troszkę z tyłu. Strzał jeszcze Oyarzabal, ale gola dalej nie ma. Jeszcze tutaj my jesteśmy, ale sędzia postanowił, że to jest koniec. Koniec pierwszej połowy, 0-0. Mieliśmy tak dużo tych sytuacji, ale no niestety gola nie ma, więc to jest najważniejsze, że niestety gola nie ma. Ale no wierzę, że w tej drugiej połowie w końcu jakoś tam przebijemy, żeby przynajmniej tą jedną bramkę strzelić. Strzał z daleka, <laughs> kolejna świetna interwencja. Pierwszy do piłki będzie zawodnik Rumunii.
Jeszcze tutaj na dół może podajmy. Będzie próba, blok, ale to musi być już gol i tak jest, ale spalony jednak. Ledwo, ledwo to w ogóle wpadło, a jeszcze spalony. Niesamowite naprawdę. Zaczarowana bramka Hiszpanów, zaczarowana bramka Rumunów oczywiście. W ogóle czy Rumunia miała jakikolwiek strzał? Tak sobie myślę, chyba nie mieli strzału żadnego. To się za chwilę może zmienić. Ale jeszcze się nie zmieniło i to się nie zmieni. Jamal, tak jest, od razu wiedziałem, żeby do niego podać. Jamal może teraz do Oyarzabala, a on może do nas, albo niech sam strzela i trafił. To się musiało po prostu wydarzyć. To się prędzej czy później po prostu musiało wydarzyć. To jest 60. minuta. To jest moment, w którym w końcu ta bramka pada. Tak mówię, czekaliśmy na to tak długo, ale udało się. W końcu się udało. Prędzej czy później to musiało po prostu się udać. Teraz tylko wiadomo, trzeba podtrzymać to, a najlepiej podwyższyć to prowadzenie, bo myślę, że jesteśmy też w stanie to zrobić, potencjalnie podwyższyć. Samu wchodzi. Jeszcze pół godziny gry przed nami. Myślę, że na pewno jesteśmy w stanie jeszcze trafić jedną bramkę. Pomimo, że tak długo czekaliśmy na pierwszą, to może to właśnie jakby nam pomoże, że teraz będzie jakoś łatwiej nam strzelać. Na spokojnie teraz sobie tak w obronie gramy. No w sumie śpieszyć się nie musimy. Samu. To jest podanie do Pedriego, który strzela, ale gola nie będzie. Jeszcze piłka. Jeszcze spróbujemy, ale blok niestety. Myślałem, że obok dam radę to strzelić, ale się nie udało. Teraz musimy uważać na kontrę. Jest to złe podanie. I to jest strzał, ale nad bramką, okej. No ale to jest chyba właśnie... Czy to jest ich pierwszy strzał? Chyba. Tak mi się wydaje. Samu. Gavi.
Jeszcze podanie do Samu udało się, ale Samu prosto w bramkarza. To mógł być takie zakończenie, to mógł być gol, który przypieczętuje nam awans do półfinału, ale niestety tego gola nie było. Teraz oni atakują. Grameni do tyłu. Jeszcze strzał. No i to było pierwsze takie poważne zagrożenie dla naszej obrony. Samu nie był na spalonym. Podanie do nas, strzał i Ansu Fati kolejną ma bramkę. Podtrzymujemy świetną dyspozycję ofensywną. To jest kolejny mecz z bramką. To jest numer 9. Gol numer 9, jeśli dobrze pamiętam. I to jest bramka, która tak przypieczętowała tak ewidentnie nasz awans do kolejnej rundy, czyli do półfinału Euro. Tam na pewno będzie ciężej. To jesteśmy przekonani, że na pewno będzie ciężej niż Rumunia. Mówiłem o tym, że trzeba przyznać, że jednak udało nam się, jednak, że no nie mieliśmy zbyt ciężkiego rywala, żeby pokonać, żeby awansować do tego półfinału. Choć tak właśnie mieliśmy taki problem z tym na pewno wykończeniem, z tą skutecznością mieliśmy dość duży problem dzisiaj. Grameni. Strzał po ziemi, no troszkę zaczęli strzelać pod koniec więcej, ale to i tak jakby już no, za dużo im nie da. Przerzut na drugą stronę. Jeszcze próba podania, ale to się niezbyt udało, ale to nic. Czyrian, podanie, to może być gol, ale nie będzie. Tak Chavez się jakby tak, nie wiem, tak wahał się, można powiedzieć, ale ostatecznie wyszedł. I to jest koniec. A więc wygrywamy. Tak jak już mówiłem, nie było bardzo łatwo na pewno, bo jakby nie było znowu źle, bo mieliśmy także te sytuacje, tylko po prostu problem właśnie był z tym skutecznością, jakby więc czułem, że po prostu prędzej czy później strzelimy, ale i tak, no. Z żadnym zespołem tak później strzelaliśmy. Jak na razie chyba w fazie grupowej w każdym meczu strzelaliśmy w 15 minut bramkę. Więc tutaj naprawdę długo, długo czekaliśmy, ale ostatecznie i tak ten gol prędzej czy później się udało strzelić i awans nasz do półfinału jest oficjalny już. Tam na pewno już jakaś właśnie elita pewnie będzie Francja, Niemcy, Włochy, Holandia, Anglia, na przykład. No będzie to, albo będą to Włochy, albo będzie to Anglia, albo Niemcy. Tak, ja myślę, że to będzie pojedynek może z Włochami. Może z Włochami na przykład. I tak będzie. Może tak jest właśnie, że te dwie drużyny z dołu, albo może randomowo tak, bo to zrobiłem losowo, nie wiem. Tak czy tak, to jest duże już starcie. To jest naprawdę duży pojedynek. Italia i Hiszpania. To będzie naprawdę duże starcie. I zobaczymy, czy dam radę też tutaj awansować.
Te dwie drużyny tak no w finałach się mierzyły, te dwie ekipy. W 2012 chyba, jeśli nie mylę, te dwie drużyny się mierzyły. Potem w 2016, no to obie drużyny nie miały zbytnio dobrego Euro. 2021, tam Włochy na pewno wygrały oczywiście, ale chyba pokonali też Hiszpanię właśnie na tej drodze do tego, tak mi się wydaje, jeśli dobrze pamiętam. Właśnie, że pokonali w półfinale Hiszpanów chyba. I potem właśnie dopiero Anglię w finale. A jak wiem, w ostatnim Euro, no to Włochy odpadli chyba w 1/8 już ze Szwajcarią, jeśli dobrze pamiętam. A na pewno Hiszpania oczywiście wygrała. Wygrała w starciu z Anglią. A my jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi na ten mecz. Takim składem wchodzimy. Czyli wraca Samu do składu. Pomoc się nie zmienia. Na obronie mamy Porro, Viviana, Lenormand, Balde. Okej, tak to wygląda, czyli kolejna możliwe, że kolega zespołu jest w składzie, czyli Balde. Czyli obrona właśnie troszkę pozmieniana na pewno. Ale okej, w miarę powinienem ich pamiętać, wydaje mi się. Mam nadzieję, że będę pamiętał, kogo mamy w zespole. Ale oczywiście nie to ważne, kto jest w zespole. Ważne, żeby ten zespół dobrze grał. Żeśmy z Włochami byli na pewno skuteczniejsi. To będzie na pewno potrzebne. Tym bardziej, że szans będzie mniej. Tu właśnie skuteczność będzie kluczowa, mam wrażenie, bo jednak nie powinniśmy mieć tak dużo szans jak z Rumunią. A więc zaczynamy. Zaczynamy mecz o to, kto awansuje do finału Euro 2028? Tak? Tak, 2028 to jest chyba, jeśli dobrze pamiętam. Tak, to musi być 2028 Euro. Teraz Yamal powinien dostać tam piłkę, mam wrażenie. Ale okej. Tak atakuję naprzód. Yamal może do nas. Teraz Yamal świetnie. Jeszcze podanie do Dobra, okej, to jest jeszcze interwencja. Myślałem, że to jest do Samu, nie byłem przygotowany i za późno próbowałem, ale jak ten Donnarumma się jeszcze ledwo, ledwo wyciągnął i to wybronił. To był chyba właśnie strzał, tam strzał bardziej wybicie Włochów. Teraz Donnarumma to nie złapie i będzie to kolejny rożny. Trzeci z rzędu, może do 3 razy sztuka. No dalej, a może jeszcze tutaj w sumie Pedri. Jeszcze my mamy szansę, próbujemy, będzie kolejny rożny już. Kolejny rożny w 10 minut, mamy 4 rzuty rożne. Samu, może czy to jest... On był, nie wiem kto to był, ale to jest bramka. I to jest 1-0. To chyba był Samu, 26 to jest chyba Samu, tak? Tak jest, to jest Samu, który strzela bramkę w 11 minucie, a więc mamy prowadzenie. I to oznacza, że tylko z Rumunią nie byliśmy w stanie trafić w pierwszym kwadransie. To jest naprawdę bardzo ciekawe.
No 4 rożne, bo tak mówiłem, 4 rożne w 10 minut to się musiało prędzej czy później tak skończyć. Pokonał tutaj Scamaccę, więc pojedynek dwóch napastników i Samu trafił. Między obrońcą, albo nie wiem, w sumie między jakimś graczem Włochów a Donnarummą. I mam 1-0. To jest piękny wynik. Mówiłem o tym, że skuteczność tutaj może być dość istotna. Choć no i tak ten start naprawdę wygląda bardzo fajnie. Mieliśmy naprawdę już dużo sytuacji na początek meczu. Ale rywal w ofensywie na pewno będzie dużo większym zagrożeniem niż Rumunia oczywiście. Moise Kean. Zanotti to jest strata. Jeszcze ma piłkę i możemy kontrować. Próbował spadać od razu Gavi. Teraz ponownie może być kontra. Samu, Yamal. Próbujemy tutaj wchodzić. Tak, byliśmy chyba spalonym. Bardzo ładnie Rodri, ale piłka będzie dla nich i tak jeszcze. Locatelli. Wycofuje do tyłu, do Bastoniego. Bastoni podaje do Udogiego, który teraz już traci piłkę i to może być szansa dla nas. Chyba być bardziej do Samu, nie ukrywam, choć też tam do Samu mogło być ciężej. Troszkę za długo może czekałem z tym podaniem po prostu. Moise Kean. Udogie teraz na skrzydle atakuje. Wciela się troszkę jako jakby może być skrzydłowy bardziej. Scamacca to, bo był rykoszet, ale nie wpadło do bramki. Będzie rożny, to jest szansa na potencjalne 2-0. Czy będzie to... Ma potencjał, na pewno ma potencjał. Jest tutaj Frattesi, ale nas nie pokona. To ma duży potencjał. Ta akcja ma naprawdę ogromny potencjał. Ta akcja ma taki potencjał, że to musi w tym momencie być 2-0 i to jest piękne, idealne wręcz wykończenie w okienko Ansu Fatiego. I to jest bramka numer 10. To jest 10 goli na jednym turnieju Euro w wykonaniu Ansu Fatiego, który gra absolutnie niebywale na tym turnieju. I ponownie udało się strzelić. Tam mówię, wykończenie było naprawdę świetne. Nie musieliśmy aż tak wykończyć to, ale wykończenie było praktycznie idealne. Jak tak popatrzę na to, z tej kamery właśnie to będzie dobrze widać. No nie ukrywam, że z tej kamery już aż tak to super nie wygląda, jak na żywo, ale i tak też ładne wykończenie. Więc to jest 2-0. Nawet Rumunii było ciężej. Czyli jak na razie na tym Euro najcięższym rywalem była reprezentacja Rumunii. To jest dość ciekawe. Graliśmy z Ukrainą, graliśmy z Polską i nie pamiętam jeszcze z kim graliśmy. Graliśmy jeszcze z jakąś drużyną w fazie grupowej. Tak czy tak, no Rumunia była najcięższym rywalem. I mam nadzieję, że to się nie zmieni, bo mam nadzieję, że jeśli będziemy w finale... Wow. To była chyba poprzeczka. Mam nadzieję, że jeśli będziemy w finale, to nie będzie jakoś bardzo ciężko. Ale z drugiej strony fajnie, bo by było emocjonująco oczywiście. No przyjmę takie, jeśli byśmy na przykład wygrali, to nawet moglibyśmy po karnej wygrać z miłą chęcią, żeby było tak emocjonująco właśnie.
Jeszcze Zanotti. Moise Kean. To jest strata, tak jest. Gavi. I naprzód możemy kontrować. Poro. Naprzód do Samu. Jakby Samu do nas, a jeszcze nie udało się. Pedri jeszcze. To nie wiem, do kogo było. Gavi. Nie wiem właśnie, do kogo podawał zbytnio. Wydaje się, że pewnie Samu bardziej niż ja. Włochy mają ostatnią akcję tej pierwszej połowy. Czy będą mieli tą bramkę kontaktową jeszcze? Zanotti. Barella. Sędzia za chwilę może gwizdnąć. Moise Kean. Locatelliego, Locatelli, jak to wycofi. No jeszcze próbuję, ok, ale to nie była zbytnio dobra próba. Więc po pierwszej połowie mamy 2-0. Jest naprawdę świetnie. Zmierzamy i to mocno po awans do finału. Na razie nie czujemy jakiegoś dużego zagrożenia ze strony naszych rywali, mam wrażenie. Ja przynajmniej nie odczuwam właśnie. I zaczynam drugą połowę. Balde. Podaje do nas. Ansu Fati próbuje, to nie jest gol. Myślałem, że po rykoszecie wpadnie też, ale nie. Strzał dobry, mocny strzał, ale jednak było, no to było z daleka, więc i tak nie było to aż takie trudne do wybrony dla Donnarummy. Barella, ale tam pierwszy będzie chyba Balde, tak jest, pięknie Balde i ta piłka jest nasza. Samu. Troszkę się zablokuje niestety na graczu Włoch. Jamal jeszcze powalczy o piłkę, piłka jest nasza. Próbowałem, ale jeszcze powalczymy, jeszcze Jamal niech może uderzy i to będzie rożny, okej. Teraz nasz kapitan będzie rzucał piłkę, Rodri. Taki zawodnik jak Rodri nie powinien, bo on jest wysokim graczem, taki zawodnik jest potrzebny, żeby być tam, żeby potencjalnie strzelić bramkę bardziej niż żeby to wrzucać. Zanotti atakuje, ale Balde tutaj bez żadnego problemu zatrzymuje.
Już ta piłka mi uciekła, niestety. Ta piłka mi uciekła i to mi zmarnowało kompletnie tą akcję. Szkoda, bo to mogliśmy ich dobić już tak na 3-0. Bo już 2-0, no jeszcze jest jakaś tam szansa, że mogą wrócić. Zanotti teraz, tak jest ta piłka mu, chyba to Zanotti. Nie patrzę nakładnie nawet. Sam pięknie, nie musiałem prosić. Idealne podanie. Ansu Fati to jest poprzeczka. To nie jest dublet, to jest niestety poprzeczka. Piłka wygrana przez nas. Jeszcze Ansu Fati próbuje, dobra próba, ale gola nie ma. Yamal będzie pierwszy, nikt nie będzie pierwszy. Piłka nasza. Piłkę niestety troszkę łatwo oddałem, ale Carreras bardzo dobrze powalczył. Samu do nas, my strzelamy. Strzał przyblokowany jednak. Ostatnie 15 minut. Moise Kean. Moise Kean już nic więcej nie zrobi. Gabia, nie Gabia, <laughs> tylko popatrzę na to nazwisko Gabia, ale to oczywiście Samu. Teraz biegniemy cały czas, mamy piłkę. Jeszcze uderzymy. Nie mam gola niestety jednak. Kolejny rożny. Donnarumma wychodzi, Donnarumma to łapie. No i Włochy, fakty są takie, że Włochy po prostu muszą w tej akcji strzelić bramkę. Inaczej jest już po nich na 100%. Jeśli nie strzelą w tym momencie. Locatelli, Scamacca. No i nie trafia, więc to jest koniec. No, czasowo po prostu nie zdążył strzelić już dwóch bramek. Więc już wiemy, że lada moment oficjalnie Hiszpania awansuje do finału Euro. Jeszcze piłka wybita. Ale jeszcze ją odzyskujemy. Carreras. Ależ to, że Pedri, uderzaj to Pedri. Ależ akcja Pedriego, to było piękne. Kliknąłem mu nawet kółko, żeby strzelał na pewno, bo po takim czymś musiał próbować. Ależ akcja Pedriego, naprawdę, to było piękne. To było świetne, naprawdę. Zobaczymy jeszcze raz to ponownie na powtórce. To było piękne. Jak pokonał obrońcę, potem ten strzał z woleja takiego jeszcze. Tam pół woleja, piękne to było. Piękne. No to było z pół woleja, ale tak. Piękne naprawdę to było. To było tak świetnie zrobione. To pokonanie właśnie, to przerzucanie sobie tak nad tym rywalem, to było nad Gabią chyba i to jeszcze świetne wykończenie.
Tutaj ja mówię, naprawdę przepiękna akcja. Przepiękna akcja Pedriego, która pieczętuje, może powiedzieć, jakby tam ogólnie to jest taka jakby wisienka na torcie, jeśli chodzi o właśnie nasz awans do finału. Przerzut na drugą stronę. Zanotti. Możemy to kończyć i to kończymy. Koniec tego spotkania, wygrywamy 3-0 i mamy oficjalnie awans do Mistrzostw Europy, do finału Mistrzostw Europy. W finale spotkamy się albo z Anglią, albo z Niemcami. Mój typ to Anglia, rewanż z rzeczywistości z ostatniego Euro. I czy rewanż będzie? Nie, nie będzie rewanżu, bo Niemcy wygrały po kartę. Okej. Ale Hiszpania wyeliminowała Niemców, jeśli się nie mylę, w ćwierćfinale albo półfinale? W ćwierćfinale czy nie? Półfinale? Nie pamiętam. W ćwierćfinale, tak, bo półfinale chyba Francję pokonała Hiszpania, jeśli dobrze pamiętam. Więc już za 2 dni, a u nas można powiedzieć w czasie rzeczywistym, możemy powiedzieć, że już jutro, nie już jutro, pojutrze, tak, pojutrze, już pojutrze finał Euro. Finał Euro, Niemcy kontra Hiszpania. Zobaczymy, czy sięgniemy po pierwsze trofeum, jak można powiedzieć tutaj, reprezentacyjne w karierze Ansu Fatiego. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!